Kurwa, Dany, co ty zrobiłeś?
Minecraft. Minecraft. Minecraft.
Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca, bo co drugi raper ściemnia tak jak jasność się po nocach. Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca. Nie jestem endermanem, więc się patrz kurwo po oczach.
Nie rdzewieje stara kosa, nowa kosa się już ostrzy. Myślał, że jest młodym wilkiem, ledwo jedną owcę ostrzy. Myślał, że jak miecze ostrzy są ludzie z jego ekipy, a to zwykłe tępe kurwy, które padłyby na hity, które w życiu tylko bity zakosiły se na lapta, żeby nawinąć pod nie, jaki kurwa to jest tag life. Żeby nawinąć pod nie, jak wygodnie im na ławkach. Żeby nawinąć pod nie, że w spodnie kitrana trawka. No bo kto im udowodni, że to w chuja cięta gadka? I to ma być ten rap, ta?
Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca, bo co drugi raper ściemnia tak jak jasność się po nocach. Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca. Na tą scenę stawiam kloca. Nie jestem endermanem, więc się patrz kurwo po oczach.